Twe oczy, usta, uda i piersi, to mnie kręci, ja na to chęci mam. Uwodź i czaruj, dotknij, pocałuj i nie mów nie, tej nocy tego chcę. Więc
Siemaneczko, z tej strony Wujek Czesław, a jest to pierwszy odcinek z Farming Simulator 2015 na multiplayer. Jest dzisiaj ze mną Tomek.
No hej.
To jest tak, dzisiaj będziemy kosić pole. Pierdziel.
To znaczy ja będę, a wujek to ja nie wiem, co będzie robił.
Tam.
Nie mam pojęcia.
A gdzie ty jedziesz?
No kosić pole.
A czemu nie jedziesz tam, a nie tam?
Bo tutaj też jest.
No to koś tutaj to najpierw. A ja tego.
Poza tym mi tutaj pasuje.
A tam jest trawa, tam tutaj z tyłu, nie? Tutaj. Bo ja siałem przed odcinkiem tutaj trawę. Wiesz o tym?
Nie wiem.
Że tu jest trawa. Bo tutaj zamierzam postawić wiatę na tej trawie.
Dlaczego się nie da go porozkładać? Jakby się...
Nie wiem, kombinuj, chciałeś kosić. Ja nim kosiłem już, nie raz.
A, bo to pewnie się z tego rozkłada. Albo i nie.
Dobra.
Wiecie. Czekaj, na słomę czy na ten?
Tak, żeby słoma wylatywała.
Co to ma być?
Co? Nie umiesz kosić?
No nie, nie chcę się rozłożyć.
No bo nie umiesz, dawaj to.
A, już kosi się, dobra, to ja jadę.
To kozia my byśmy zrobili. Gdzie jest prasa? Tu jest prasa.
Nie wiem, gdzie masz prasę, mnie to nie interesuje.
To ja pojadę kultywować. 80... Nie, pojadę orać. Wezmę 85. To tura odłożę.
Do ilu minut chcesz nagrywać LS-a?
Nie wiem, a co?
Pytam się.
Tak, gdzieś Minecrafta 25 minut.
To jest skurwyku jeden.
A co?
No pytam się!
20 plus intro.
Weźmiemy sobie 85.
Wszystko mam na pokosy kosić?
Wszystko. Oprócz rzepaku tam co jest, nie?
No rzepaku się chyba raczej nie da na pokosy, nie?
No.
Mam do ciebie pytanie, podjechałbyś jeszcze przyczepą?
Czekaj, 60 wezmę. A co, już masz pełno?
Połowę.
A ile?
50%, nie?
Ale tonę czy 2 tony?
Półtorej.
Aha. Czyli 3 tony, dobra. To gdzie teraz tam droga jest? To jest pytanie. Do tamtego pola. Dobra, wezmę ci tam 60 podjadę. Kurde, zahaczyłem. A idź pan. Te mody robią takie gówniane.
Mody są dobre, tylko kierowca jest zgówniany.
No, tylko że byłem kilka tego. No. Kilka metrów od sieczkarni, a zahaczyłem o sieczkarnię. Tu masz przyczepę. Coś ty sobie podjeżdżaj. A ja jadę... Ja miałem jechać orać. Dobra. A ja wziąłem kultywator.
Jesteś dziwny i tyle ci powiem.
Dobra, tam kurde. Pomyliłem się, bo pomyliłem te narzędzia. Ty, jak ja mam wziąć kultywator? Raczej pług. Dobra, jedynie go zrobię takie coś.
Nie wiem, ty go ustawiałeś, ja nie mam z tym nic wspólnego.
Okej, okej. Teraz takie coś.
Dobra, już wysypę z tej połówki, co kosiłem.
Dobra, jadę tam orać. Wezmę sobie pług. A wiesz, gdzie się tepają maszyny?
Nie wiem.
Tutaj.
To znaczy?
Jak tepniesz maszynę, to tu się tepają.
Tu zasiałeś trawę koło tego pola, co koszę.
Tak. To ja jadę.
Właśnie widać. Widać, że to ty siałeś.
Aj tam, aj tam.
Jak krzywo. Jakbym wiedział, że to tyle jest, to bym to wykosił na jeden zbiornik.
Aha.
Bo by wyszło spokojnie.
A czekaj, to ja się wrócę jeszcze zatankować. Bo mam 33 litry, a tutaj szybko schodzi w tym Ursusie.
Nagrywa się, jest dobrze. Jeszcze se fajnie zatankuję. Tanken, tanken. I jakieś pole pojadę orać.
Ty to możesz podjechać z prasą.
Na razie nie, tam panie, ja tam jadę orać pole. Będę prasować, jak wszystko skosisz.
A jak wszystko skoszę...
No. I chyba znowu drogą pojechałem, ale dobra.
Zmiesz...
Tutaj to pole chyba jest moje. Weźmiemy se. V.
Teraz gdzie mam kosić?
No jedź tutaj, tutaj gdzie tu z tyłu, nie?
Prowadź.
No z tyłu, nie wiesz gdzie?
Nie wiem.
To się dowiedz. Tu z tyłu, co ci pokazywałem to pole.
Dobrze jadę?
Kurde.
Tutaj?
Puść mnie. Nawet możesz to kosić. Nie wiem, czy to ora, czy nie.
To... Gdzie tu się wysypuje zboże?
A wiesz, gdzie jest ta? W stodole tam, w tym. W tej jedne drzwi tam są.
Dojdę do tego.
Czekaj. Ci pokażę, gdzie.
Ale najpierw to na kosze zbiornik już sobie, nie?
Otworzę ci tu drzwi.
Ale i tak nie będę widział przecież, nie?
Ale te pierwsze drzwi w stodole.
Postaw obok nich jakąś maszynę. Słyszysz? Wiem.
No, słyszę. No. Słyszysz mnie?
Tak, słyszę cię.
Masz tu otwarte drzwi. Naprost tych drzwi stoi żółta maszyna. Do buraka albo do buraka chyba, nie?
Nie wiem.
To se przyjdź tu, zobacz.
Pokazuj to.
Gdzie jesteś? Przyjdź tu.
Obok ciebie.
Tutaj.
Dobra, już wiem.
A zaraz to wyrobię.
Okej. Czemu to pole nie należy do mnie, jak to jest moje?
To nie jest twoje.
Jak nie jest moje, jak ja przed chwilą kupowałem? Aha, bo chyba wyjechałem z kibą za pole. Dobra.
Możliwe.
Możliwe, możliwe. Nie mówię, że nie. O, tutaj się pierdzielę, o. Tymi dwoma skibami. Aha. Tak to będzie kultywowane, to się skultywuje jeszcze.
No.
No.
Ja ci powiem, że mi tego jęczmienia to wejdzie mi może w jeden zbiornik tylko.
No. Aha.
I chyba raczej tak.
To też dobrze.
Dobrze, to bardzo dobrze.
To mogłem jechać kultywować. I czwórkę muszę ściągnąć.
No to coś ściągnij. A co, nie idzie ci orka?
Idzie, ale słabo.
Nie umiesz.
Ten Ursus chyba ma modorki. Jak się nie mylę. Dobra, teraz już idzie. Najgorzej to było zacząć.
Najgorzej.
No. Najgorzej to jest zacząć orać.
A najłatwiej?
Najłatwiej kosić.
Dobra, ja już wysypałem pszenicę, teraz jadę po jęczmień.
To jedź.
Jeszcze sypię.
To wykoś tam te wszystkie pola
Jak zdążę w tym odcinku.
do prasowania.
Rzepak też będę kosił, rzepak szybko pójdzie.
No.
Jadę już wysypać od razu jęczmień.
Ile masz kasy?
228 euro.
A jak coś sprzedaję, to ci to leci?
Nie. Nie, bo ty tam nie sprzedajesz, ty do silosu sypiesz.
A zobacz teraz, czy ci leci.
Teraz mi nie leci.
Czyli ci nie leci nic.
Bo tam w tym garażu takim, to tam nie sprzedajesz, tylko wysypujesz, nie do silosu, nie?
A, to taki cwaniak z siebie.
No.
Potem nagramy jak coś u mnie LSS na modach, bo na modach to będzie się dało.
Okej. Który sezon? Pierwszy, drugi, trzeci?
Znaczy mówię, że na modach.
Czyli trzeci?
Tak. Bo na modach ci powiem, że lepiej się gra niż na oryginalnych, bo na oryginalnych mi tnie, a na tym nie.
No.
Nawet teraz w ogóle mam 30 FPS z samych.
Ja mam 60.
No a wiesz, jeszcze nie gadam przez Skype'a na komputerze, tylko na laptopie.
No.
Powiem ci, że rzepak tutaj bardzo dobrze sypie i przejechałem raz w koło, aż mam 80%.
Aha. To koś.
Koszta, tylko że trochę zejdzie, bo będę się musiał wysypywać co chwilę.
No.
Ale żeby rzepak tak dobrze sypał?
Nie wiem, nie wiem. Ja też tego nie pryskałem, nie?
No właśnie, a 80% na jeden raz w kółko. Niecałe nawet.
No.
Ciekawe, ile przyczep wyjdzie. Bo ja wstawiam, że nawet zbiornika nie będzie.
Czego?
Rzepaku.
Czemu?
Bo ci robiłem konia, że nie, że sypie tak bardzo dobrze, a to przyjechałem z kółka, a to dopiero 30%.
Aha. I też dobrze. Ile wyjdzie, to tyle będzie.
Nic nie poradzisz.
O. Za chwilę skończę orać.
No to skończysz, no Jezu.
69 litrów.
A ja 232.
Tylko że w tym Ursusie szybko schodzi.
No to dobrze, jak schodzi, to schodzi, nic nie poradzisz.
No. Teraz się fajnie teguje pola.
Nic nie poradzisz na to.
Jak w bruzdę wiedzie, to zajebiście. Idzie.
A ja ci powiem, że już wykosiłem rzepak.
Aha.
To znaczy dojeżdżam do końca, nie?
No.
Ale w sumie to już koniec go. A wiesz, że on był pyskany?
Co?
Ten rzepak?
Ja go nie pyskałem.
To może już nam kto inny go opyskał, bo był opyskany.
Nie.
Wiesz, ile wyszło?
Ile?
Tonę 730.
Aha. Też dobrze.
To ja jadę znowu kosić pszenicę. Dobrze gadam?
No.
Ale to pole nierówne będzie, widzę.
Też jeszcze jeden przejazd i będę miał zaorane. Do 85 muszę chyba zmodować czwórkę.
Ja to na ten, na kaszę na sieczkarnię.
No. Zaraz tam przyjadę do siebie.
Dobra, już leci na słomę. Dobrze, że w połowie przejazdu się skapłem.
Zaraz tam do ciebie przylecę.
To jak tego, to mi opróżni przyczepę.
Okej. Dobra. Jedziemy.
Pole nie należy do mnie. Tego też nie, to też nie.
A wiesz, że już 18 minuta leci.
No wiem, to zaraz będziesz podsumowywał.
A czemu ja?
Bo nie ma dżemu.
Ja nie podsumowuję.
Nawet pługu nie chowam. Zostawię go tutaj.
Ale żeś te pola wyrobił, Jezu, takie krzywe, że...
O. Tutaj gdzieś o. A co, już się opróżniłeś z rzepaku?
Tak, ja już pszenicę koszę, nie?
A, czy ja ci polecę, wysypię rzepak, nie?
No. O to mnie chodziło tylko.
Fajna.